Cześć, witajcie. Dzisiaj wam nagrywam nową serię z gry o nazwie chyba Zic i O. Coś takiego, nie wiem, ale jest to super przygodówka o zombie. Więc będziecie mogli dostawać takie odcinki, tak nie wiem, mniej więcej w tym tygodniu. Tak się zaczyna, że chyba my jesteśmy tą dziewczyną. No chyba tak. Co to się stanęło? Siema. Padasz? Are you okay? Halo? Ktoś z was tutaj, no? Halo, halo? No, no. Ej, czy... Pan nie wygląda, jakby miał, no. Dzień dobry. Proszę się uspokoić. Nie żyje? Dobra. Katana, nie mam. Czuru, czuru, czuru. No dobra, myślę, że przez ścianę. Co to jest? Gdzie tego glitcha? Czy nie mogę jej strzelić tam? Kurde, co jest z tym? To jakoś przez ścianę namierza te zombiaki jakieś. Nie wiem co. Okej. Odblokowano osiągnięcie. Chyba. Chyba. Dobrze. Bro. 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 You are dead. Jestem, mam siekierę i nie zawaham się jej użyć. Ty versus ja. Ho! Ach. No. Ho! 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 Jest. Jeden nie żyje. Dobra. Teraz drugi. Dobra. Jest. Dobra. Udało się. Jak coś, to na chwilę wam zrobię cięcie i zaraz wracam. Okej, więc jesteśmy w tym samym miejscu. Wezmę sobie tą apteczkę. Bo ta siekiera jest taka useless. Szczerze, już ten pistolecik. Dobra, sprint. E, stary, wszystko w porządku. Jak ty mnie atakujesz? Miliona kilometrów.
Dobra, leży. Dobra, ale jestem dobry. Ej, tu jestem. Chyba wszystko... Hmm. Czy to jest mysz? Chyba... Nie wiem, czy to w sumie jest mysz. Bro. Muzyka, jak nic się nie dzieje. Ja versus ten nieruchomy zombie. Ho! Już jest ruchomy. Czemu w każdej grze w klockach jakoś zombie mogą być tak mądre, że mogą walnąć dla kogoś rurę w łeb i go jeszcze przywiązać do krzesła? Chyba że to nie zombie były. To zwracam honor. Zombie, zostawcie mnie. Jak ty mnie walnąłeś? Ha. Ech. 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 Dobra, jeden leży. Drugi też. Panie, który wygląda, jakby pracował. Um. Żyje. Dobra, leży. Czemu wszyscy z tego więzienia wyglądają tak samo? Powiedzcie mi. Co ty robisz tutaj? To nie szpital. Wracaj do szpitala. Wracaj do szpitala, powiedziałem. Jest w końcu. Nie, to znowu jakieś nie wiem co. Czy ty żyjesz? Wyglądasz, jakbyś żyła. Nie, chyba nie. Jej, uciekamy. Czym ty jesteś? Czemu mnie nawalasz? Bądźmy kumplami. Jak ja nie miałem żadnej broni, nie miałem do ciebie podjazdu, gościu. Kurde, w sumie. Tu chodźcie tutaj. Zaraz was się kieruję. Chrza. Chórza. Chórza. Chrza. Do szpitala wracaj. A ty do więzienia.
Do widzenia. Franek, dogadajmy się, okej? Zesprintuję ci na głowę i... Fran. Dawaj apteczkę. Dawaj apteczkę. Powiedziałem. Kurde, chyba mnie nie zrozumiał. Yy, proszę pani, ja jestem friendly. Jeżeli pani nie jest friendly, to ja też nie jestem. Proszę wyjść. To jest moje mieszkanie, to jest moja ulica. I nakazuję wam się wynosić. O kurde, mało H P mam. Może dam radę z tym gościem. Jest, udało się, dobra. Jakaś apteczka potrzebuję. Jest apteczka. Tup, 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 tup. Kurde, ona dodaje tylko po dwadzieścia H P. Ja biegnę, szarża. Dobra. Bo ja nie muszę z nimi walczyć. Ty, ty, tak ty. Zostaw tą babę. To, że ona już, no, odszedła, ale nie, nie zjadaj jej. Idź na siłownię. No bo wyglądasz, jakbyś była z siłowni. To wracaj tam. Ty na farmę wracaj. Co, przyjechałaś po nasiona? O kurde. Ty co? Wracaj na golfa. Dobra, wkurzyłem się. Tutaj trzeba ich porobić tak szybko bardzo. Ksza, ksza, ksza. Ksza, ksza, ksza. Dobra, porobieni. Wjeżdżamy tu na sprincie. O! Odblokowane osiągnięcie. Prison Break. Jej! Nice. Kurde, dobra, ratujemy tą babę ze szpitala. A przecież i go pokonałem, tą babę. Srz. Are you okay? Ale oni mają dziwne głosy. Let's go.
Hej. Mogę zmienić, mogę zmienić klasę. Nice. Jakbyście się pytali, jak ja to robię. Ale ona jest potężna. Ma nóż. Ale bądźmy... No hej. Bądźmy tak, jak fabuła nam każe, czyli bądźmy panem... No dobra, akurat to już wiem, ale w sumie... Jak ty dostajesz jeden razy? Czemu nie zginąłeś? Stary? Coś z Rosji. Leżeć. Co to jest za boss? O nie, mój gościu leży na podłodze. Mam pistolet, nie zawaham się go użyć. Biegnę. <clears throat> Ej. Ja ci nie pomogę, okej? Pa, pa, pa. Dobra, uleczyć. O! Co to był za dźwięk w ogóle? Co? Hej, no siema. No nie. Pamiętam, pamiętam to. Bardzo dawno temu w, w tą grę grałem, ale potem nie wiedziałem, jak się nazywa. Trzeba ich postrzelić. Z daleka ich trzeba wziąć. Albo tych gości, tych gości ich społuję. Ten pistolet jest totalnie useless. Nie, mamo! Muszę być tobą. Teraz przyłączę się. Nie działa. Hej. Hej. Coś ci odpadło, stary. Jaki chęć. Co jest? Dostałem flesza. Hej, mama, podjeżdżam ci. I w twarz. Umrzyj. Pociechany. Dawaj, wali ich, a ja walę tego drugiego. Ile ona ma H P? dwadzieścia ileś. Jak ona strzela z tych pistoletów? Jak ona ma do tego... Nic. Dobra, nie rozumiem tej gry.
O nie, to jest to. Jest shotgun w końcu, jakaś broń. Leżeć! Leżeć powiedziałem. Powiedziałem coś. Dobra, dobra, ty możesz się ugryźć. Co to był za double kill? No widzę. Wyblokowałem osiągnięcie. O nie, upadła. Elżbieta. Elżbieta! Ratuję cię. Teraz powinnaś mieć sto ammo i... Jej, mam amunicję do niej, ale łatwo. Ale w sumie tam, ten gościu ma broń. Dawaj, leć na nich. Tu. Trz. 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 Nie mam amunicji, coś się zbanie, jednak mam. Trz. Trz. Wracaj do samolotu. Ty do biura. Ty do szpitala. A ty do domu. Ty do więzienia. Ty... Powiedziałem, że do więzienia. Ty do far... Ty na farmę wracaj. Ty też na farmę wracaj. A ty też do więzienia. Tup, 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 tup. Nie wiem, spróbujemy zdobyć dzisiaj wszystkie ogólnie tego, tego. Postacie i tyle. Okej, więc jest tutaj ten gościu. O nie. Tyle, ale zombie. A pamiętam tą misję, ona jest total bez sensu. Musisz stać tutaj sobie o tu nie i zabijać wszystkie zombie. Tak jak ja teraz robię. Znaczy oni mi mogą tu wle... Co właśnie stało? Przepraszam bardzo. Chciałem tylko wejść. Czemu zombie nie zabiły na strzała? Powiedzcie mi. Jak? Zombie może mnie ugryźć? Jednym gryźnięciem. Dobra, gdzie idą? Tu jest jeden. Co ja mam jakieś... Co jest z tym ekranem? Dobra, jeden został wypestkowany. Co mamy? Mamy A K. Który zdaje się o niebo lepszy. Giń! Czemu, wy... Czemu wszyscy tańczycie jakąś makarenę idąc? Wszyscy na podłogę, powiedziałem. Teraz po... Trza. Tra. Tra. Ta, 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 ta.
O shit, oni już mi tu wleźli? Jak? Proszę wyjść. Panów proszę. Żeby wyszli. Uuu, tajemne apteczki, podoba mi się. Dobra, oni mi tu przez drzwi wchodzą. No jak już ci jeden zombie tu wejdzie, no to ty już masz R I P. Znaczy, no nie masz R I P, ale oni ci będą tu wchodzić cały czas, nie masz. No możesz się tutaj powybijać sobie, ale tylko przez kilka sekund, bo już jest ich tu B. Kurzyłem się, łapcie granata. Ała! Nie działa. Czyli muszę strzelić ta granata. Co jest? Nie działa. A, bo nie mamo. O! Topór. Ech. M K. Rozstrzelani zostali. Ty też zostaniesz rozstrzelany, panie Bobie budowniczy. No, bo budowniczy leżeć. Powiedziałem leżeć, bo budowniczy. Słyszysz, co się do ciebie mówi? Kurde, chyba nie. Trzeba uciekać, dobra, bo budowniczy padł. Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. Ale ja gram na słuchawkach i od, od kilku odcinków, więc nie wiem do końca, czy mnie słychać. Znaczy wiem, że mnie słychać, ale nie wiem, czy ciągle mnie słychać. Szczerze, muszę to ściszyć. Dobra, no i co? No i dalej jeszcze idą. Ty. Leżeć. To jest takie... Mogę was rozstrzelać, tyle zombie. Już. U. Cutscenka. Dobra, ja się wyciszam.
Okej, odblokowaliśmy osiągnięcie Ariteller. Chyba coś takiego. Trzeba wziąć brońki. Ile rzeczy! Ło! Ten gościu to jest najlepsza klasa. Czemu tam się nie da wejść? Chcę to wziąć, ale jednak się da. Tururu. Wiecie co, ja wam nic nie dam ogólnie. Ja wezmę sobie po prostu wszystko, wiecie, o co chodzi, nie? Znaczy, mogę wam dać. Nie, weź sobie to. Nie, co ty masz? Czemu nie masz tego shotguna? Co, zgubiłeś go? Czemu zgubiłeś shotguna? Dobrze. Więc tym oto pięknym akcentem tych dwóch twarz kończymy na dziś ten odcinek. Więc zostawcie tutaj jedną łapkę w górę i wleci z tego kolejny odcinek, więc nara.